Cześć, tu Taoczin, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Mistrzów Brązu. Tak, w ostatnim... O, już widzę, co muszę zmienić. Tak. Interfejs na maksa. Tak, więc tak, zacznijmy od tego, że w ostatnim odcinku najwięcej łapek w górę zebrała Cassiopeia, więc wybrałem dzisiaj Cassiopeję i udało mi się uzyskać, więc wszystko zgodnie z planem oczywiście, tak jak chcieliście, tylko że nie dostałem mida, ale to tam mały szczególik, gramy topa, gramy na Poppy, więc to jest pewien minus. A, no i Cassio nie może kupić butów. <laughs> To jest drugi minus. I nie mam armora z run. To jest trzeci minus. Ale poza tym to w sumie wszystko spoko. Nie, tak, nie. Brąz 3, słuchajcie. Trochę mi brakuje od was kont, nie ma za bardzo z czym wybierać, dlatego przypominam, że możecie podsyłać konta z brązu 5, 4 lub 3 na maila taoczinowo@gmail.com. A ja szybko zamknę okno, póki miniony nie podeszły. Sorka jestem. Tak, no i przypominam, że komentarz z największą ilością łapek w górę to będzie następna postać. Tak jak tutaj była Cassiopeia, tak tutaj, tak następnym razem będzie to, co wybierzecie. Gram pod piorunki i nie straciłem żadnego creepa. Właśnie, ja ją mogę przecież obijać. No i spaliła flesza. Nawet przyzwoity start. Staramy się na Cassiopei farmić z E, bo to regeneruje manę. Znaczy kiedyś tak było, że... Łatwo. I już się pojawia pytanie, czy to jest ten odcinek, na którym Taoczin nie zginie? Oczywiście, że zginie. Bo już idzie gang, a ja, goddammit.
<laughs> Soczyście. <laughs> Soczyście. No co, że mi spingowałeś, jak on już był u mnie, no co what the fuck? Że flash nieudany? To zdarza się. Wiedziałem, że będzie nieudany, bo łuk był, znaczy kąt był bardzo duży. Aż sobie zjem żelkę Haribo. Kąt był bardzo duży i wiedziałem, że to może się nie udać. A postanowiłem zaryzykować. Nie wyszło. <laughs> Tak bym się pewnie wywalił, mógłbym nie palić tego flesza. Ale jest chociaż fajna akcja. Stójcie. A właśnie, przypomniało mi się. Ostatnio jakoś sobie streamujemy. Jakoś staram się to, żeby to miało ręce i nogi. I teraz pytanko małe do was. Mianowicie pytanko brzmi, gdzie bardziej by wam odpowiadały streamy? Czy na Twitchu, czy na YouTubie? A jeżeli na Twitchu, to zapraszam. No piszcie w komentarzach przede wszystkim, bo to jest dla mnie najważniejsze. A jak na Twitchu, to też zapraszam do dania followa tam na Twitchu, bo ostatnio właśnie coś próbowaliśmy trochę na Twitchu parę razy. Jakoś mi tam było wygodniej trochę niż na YouTube. Ale może rzeczywiście na YouTube, bo tam na YouTube było więcej ludzi, bo z tego dzwoneczka wiadomo, ludziom wyskakiwało, więc też zapraszam tutaj do zostawienia tego dzwoneczka. To wiadomo, do filmów też jest istotne. No i co? No i próbujemy. Co jeszcze mam wam do poinformowania? No subskrypcja, dzwoneczek, łapka w górę. Zostaw łapkę, jak będzie 500 łapek, to zagram następną. Uwaga, jak będzie 500 łapek, to zagram postacią z największą ilością łapek w komentarzu. Tak będzie, na pewno. Znaczy jak nie będzie 500 łapek, to pewnie też tak, ale tak będzie. Aż sobie jem żelki Haribo. Nie wiem, czemu je jem na odcinku, stary dobry Taoczin wraca. O nie! No i musiałem się raz wywalić, nie? <laughs> Ładny start. Niezła farma. 3 kile, ale dead jest. <laughs> Nie, level przewagi, myślałem, że 2. Ale wbiła. Uuu, to było przykre. Nie zdążyłem ulta wypalić. No to drugi dead jest. Jedziemy na grubym. Czy ja wiem? Nie. Najpierw zróbmy relajk. No teraz się tepnę. Ha! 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 Już mam czwarty level E. Nope. Dobry flash, Poppy. Ale naprawdę, tak jak ten, kto napisał akurat ten komentarz z Cassiopeia, no, bardzo przyjemnie się gra. No gra się przyjemnie, w brązie nie da się ukryć, gra się przyjemnie Cassiopeją. Wygląda to jak wygląda. A jeszcze się tepa. O, nie, nie siadło. Dzięki, że mnie odbiłaś od wieży. Ale ta Poppy musi mieć nieprzyjemną grę. Me too. Aha, Alisin wziął. <laughs> No to super. <laughs> I gave Cassio because she win. Sorry, Veigar.
Tylko że to blue jest za 3 minuty dopiero. Dobra, ja to pusznę i się cofnę. Oj! Znaczy... Dobra. Nie będę zabijał ławka i tak dosyć dostaję w pierdziel tak po prostu. Many nie mam. Uniknęła, bo to nie było, że on nie trafił. Ona uniknęła. Ona nie jest warta, żeby ją tak dajwować. Sobie jeszcze to sfarmię i cofnę się. No i Lee Sin spędzając tu tydzień czasu na Poppy, która nic nie jest warta. Nie mogę... O Jezu. No nie mogę mu pingnąć z V, żeby się cofnął. O Boż, no król dżungli dosłownie. Mistrz. W sumie bym się cieszył, jakby go <laughs> zabiła, chociażby była warta kasy. No dobra, wbiłaś się już, to umieraj. A nie mogę cały czas tego odpuszować. No właśnie tak, nie mam jak ci pomóc. Uuu. Nie palę flesza. Ha, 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 ha. Casio run. <laughs> Spokojnie, koleżko. Uuu, ale jestem fidnięty. Ale jestem <laughs> sfidowany. Aż smutno. Ping, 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 ping. Teraz by było dobre TP, ale jeszcze 8 sekund. Muszę odpuszować topa. Ojej, no ale byłoby dobre TP. Dopiero teraz mam.
Dobra. Oni wezmą turret. A dobra, głupio się cofają. Uuu, dostałem. No nie mogę jej trafić. Ten exhaust boli. O mój Boże, jak się dałem ograć. Ale to było słabe. Ale się dałem ograć. Nie widziałem tego bąbelka, jakby mnie leciał. Why solo? Why not? Bo jestem dobry może, tak? Nie było widać? <laughs> O kurde. Smutno. Jeszcze stracę falę na topie, żeby jedną. O ja pierniczę. To było słabe. Nasze ulti siadło w obu, ale ten exhaust mnie ograł. Niestety, totalnie. Ach, Lee Sin. Jeszcze nie widziałem, żebyś trafił Q. Jeny, teraz chyba jakaś legendarka skórka to Lee Sina wychodzi, czy coś takiego. Szkoda pieniądzów. Będę musiał jakieś turnieje po RPG wygrywać, czy coś. Dobra, Poppy, tak od razu jak już jesteśmy tutaj. O, sflashowałaś. Wait. <laughs> Okej. <laughs> Spoko.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Kha'Zix jest nie do powstrzymania. Fajny joke. Aj. Znaczy tu wchodzić.
Udało ci się zabić wroga.
Ale już nie jest tak łatwo ją zabić. No wiadomo, to jest Poppy, ona będzie coraz bardziej tankowata z biegiem czasu.
Powstrzymania.
Zabiję cię.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Dobra, kill.
Nie było blisko. Nie było blisko. <laughs> Nie zostawcie mnie. <laughs> A botlane dostał wpierdziel. Oni mają 601 ma miska. To w sumie nie dziwne, że ona mnie tak pojechała. Dobra, nie użyłem tego pota, to już go nie użyję. Dwa turety wzięli z bota. Masakra jakaś. Jeszcze mają Fire Smoka. I Lee Sin umiera. No to fajny pathing wybrałeś, ziom. A, dobry skok. Znaczy, no i ten, no właśnie, jeszcze odda kolejnego killa misce. Ale lipa. WUNSZ. O, smutno. Nie wierzę. Nie! Nie bąbel! Nie w takim momencie! No po prostu... O, no nie. Ojeny. Jestem niezadowolony. Aż się smarknę. Farma na topie. Tu, farma na topie. Obije mi się, nie zdążę wstać. TPK jeszcze nie mam. O, tyle farmy. Poppy nie jest warta pieniędzy. Zrobiła Magic Resa, to już też nie będzie jej łatwo zabijać. I pół wieży mnie jeszcze zjadł. Smutno. Plum. I'm alive, I'm alive.
Został seryjnym zabójcą. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Nie. Aha! No to ta gra szczerze nie wygląda za dobrze. <laughs> Przykro mi, ale ta gra nie wygląda za dobrze.
Zniszczono twoją
To są jakieś smurfy ten duobot. Już inhibitor nam ściągnął w 18 minucie gry. Przykre. Plum.
X. Ma T. Nie wiem, creepy może, a wy za healem gonicie? Którego jeszcze nie zabijecie?
Przeciwnik jest legendą.
Świetnie. Dobra, zmaksowane Q, zmaksowane W. O, nice.
Udało ci się zabić wroga. Pokonany. Koniec serii. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Uff, ale go wymikrowałem.
Udało ci się zabić wroga.
Oh, ograłem go, ale... Miska zginęła? O, miska zginęła. Jaki surrender? Co? No! <laughs> Co za gałgany? Ja pierniczę, dlaczego oni się poddali? LOL. Ale bez sens, przecież to była dobra gierka do ugrania. Fajnie, że skrzynka. Ale smutno. LOL. Nie wiem, dlaczego oni się poddali, nie mam pojęcia. Nie straciliśmy tego inhiba na midzie. Ale na bocie. Dobra, to było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Mistrzów Brązu. Pamiętajcie, żeby pisać w komentarzach, jaką postać i łapkować, którą postać not worth playing though. Botlane 1505 1607. No okej, wszyscy byli mistrzami brązu. To było na tyle i do zobaczenia w kolejnym odcinku Mistrzów Brązu. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę, napisać, czy ten stream chcecie na YouTubie, czy na Twitchu, gdzie wam bardziej pasuje. No i dajcie tam followa, tu dzwoneczek, subskrypcję, łapkę, reklamy klikajcie. I to było na tyle. Do zobaczenia na razie. Cześć.